To jest moje top pięć odkryć produktowych dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zaczynamy od najlepszego smaku herbatki. Mamy tutaj karaibskie mango. Ta herbata smakuje na zimno, no pra-, praktycznie jak sok, praktycznie. Jak sobie dodasz słodzik, to będzie sok, a jak nie, to będzie taki napój o smaku mango, ale jest naprawdę przepyszne. Na gorąco nie piłem, chyba nie piłem, a jak piłem, to nie polecam, bo nie pamiętam, ale na zimno naprawdę wchodzi niesamowicie. Dwa. Niskokaloryczny sos biszkoptowy. Idealnie wchodzi do każdego słodkiego posiłku. Jest naprawdę przepyszny, serio to smakuje biszkoptem. Był na słodko, więc teraz na słono. Sriracha mayo. Dla fanów pikantnych smaków must have. Płatki drożdżowe, czyli wegański parmezan. No jak parmezan to na pewno nie smakuje, ale naprawdę lubię sobie tym posypać, e, posiłki i naprawdę, no nie wiem, nie wiem czy, do czego mam to porównać, ale musicie sami przetestować, ale jest naprawdę smaczne, przynajmniej mi smakuje. Niestety cena tego nie jest najniższa. A co do ceny, to wszystkie produkty z K F D dostaniesz z kodem bananowa pięć procent taniej. A na piątym miejscu kreatyna o smaku lemoniady. Nie sądziłem, że kreatyna w ogóle może być dobra, a w tym przypadku dokładnie tak jest. Jest to przepyszne i naprawdę czuć w tym smak lemoniady. A jakie było Twoje odkrycie produktowe roku? Zostaw komentarz, chętnie poczytam.